W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie coś, czego nie robiliśmy od jakichś czterech, chyba nawet pięciu miesięcy. Mianowicie, widzowie, zajrzymy sobie na Pet Simulator X, zobaczymy, czy coś się tam zmieniło, czy coś dodali nowego i czy przy okazji dostaliśmy coś za darmo. A słyszałem, że ludzie dostawali bardzo dużo rzeczy za darmo ostatnio. Tak się jak widzowie możecie walnąć lajka, zjechać sobie tam na dół, przy okazji walnąć subskrypcję z dzwonkiem. No i jeśli chcecie zgarnąć sobie jakiegoś huge peta ode mnie, to pamiętajcie, żeby zostawić swój nick z Robloxa w komentarzu. I napiszcie chcę huge peta albo chcę peta i swój nick z Robloxa i w sumie to tyle. Serwery nam wygasły, bo nie opłacaliśmy ich w ogóle. No i co, widzowie? Ponad trzy miliony lajków, dwieście pięćdziesiąt sześć tysięcy dyslajków. Wbijamy w takim razie. No i jestem giga ciekawy, czy cokolwiek się zmieniło. Miał być event halloweenowy, miało być dodane bardzo dużo rzeczy. Teraz w większości gier, widzowie, tak na dobrą sprawę zostało coś dodane halloweenowego. Wiele trybów w Robloxie tak na dobrą sprawę ma już event halloweenowy nawet od tygodnia. No i dobra, widzowie, zerknijmy w takim razie, co nowego tutaj się dzieje. Generalnie nie wyskoczyło nam totalnie nic na twarz, że jest jakiś nowy event, ale widzę, że mamy dwa razy coiny. Czyli co, został wprowadzony event dwa razy na coiny? I ten event prawdopodobnie już siedzi od dłuższego czasu i tak na dobrą sprawę ludzie sobie farmią na tym hardkorze i farmią, i farmią, i farmią i w sumie to tyle. Generalnie ludzi w tym momencie, jak nagrywamy ten odcinek, jest dwadzieścia tysięcy na trybie. E, widzę, że naprawili odbieranie nagród, więc tyle na plus, bo to nie działało przez długi, długi czas. Odbieramy sobie gifty i tak na dobrą sprawę, widzowie, możemy się tepnąć do najdalszej mapy, na której się znajdowaliśmy na hardkorze, czyli na Steampunka. Dobra, i teraz tak, w kwestii itemów, no to jak widzicie, tutaj mamy nasze wszystkie pety, więc tak na dobrą sprawę mamy huge pety, no i mamy pozostałe pety, które dostaliśmy prawdopodobnie od Karo chyba jeszcze właśnie wtedy, jak nagrywaliśmy ostatni odcinek z tego. Palmy sobie, widzowie, boosty w takim razie, palmy sobie jeszcze dodatkowe coiny. No i generalnie co, widzowie, tak na dobrą sprawę można by było korzystać z tego eventu na coiny, ale jak widzicie, ja dosłownie w sekundę tutaj to wszystko rozwalam i prawdopodobnie mogę już przejść dalej? Nie. Czyli musiałbym tutaj farmić znacznie dłuższą część swojego życia. Jak widzicie, coiny lecą jak krew z nosa. Mieli to naprawić i miało tutaj, widzowie, być coś takiego, że sobie rzeczywiście rozwalamy te sejfy i zostajemy, dostajemy dosyć dużo tych coinów. Okazuje się, że nie i musimy tak na dobrą sprawę przez parę dobrych godzin po prostu tutaj siedzieć i farmić. I w sumie to nie naprawili tego, a mieli to naprawić. Więc jeśli chciałbym przejść, widzowie, tak czysto teoretycznie na kolejną mapę, chciałbym tu siedzieć przez około dwie trzy godziny non-stop siedzenia i nawalania. No chyba że miałbym słabsze pety i by wypadały lootboxy, no to może trochę krócej, więc to nie zostało dalej naprawione, widzowie, i szczerze nie spodziewałem się, że to jakkolwiek zostanie naprawione, bo była informacja, że będzie to ogarnięte. Tutaj mamy pety do odebrania, więc w sumie nie wiem, czy to jakkolwiek są hardkorowe pety, które... Nie, to nawet nie są hardkorowe pety. Zobaczmy sklep, widzowie. New perk unlocked. Okej, widzowie, w takim razie tutaj mamy jakieś ten, tutaj tego, tamtego. Sklep mamy, widzowie, taki, czyli z... Jezu, to jest sklep z tymi kapibarami, nie? Wiecie, widzowie, co to oznacza?
Jakby, że teraz jest ten sklep z kapibarami, nie? To oznacza, że dosłownie od... Ej, nawet zobaczę. To oznacza, widzowie, że jak jesteśmy tutaj na moim kanale i zjedziemy sobie dosłownie, no gdzieś tutaj, <laughs> to widzę, że okej, dobra, to wbiliśmy po trzech miesiącach. Zobaczmy sobie na ten film. Ten film został dodany prawie trzy miesiące temu. Wodzi na to, widzowie, że dosłownie od jakichś trzech miesięcy nie ma żadnej aktualizacji. I tak na dobrą sprawę nie zostało dodane totalnie nic. Poza eventem dwa razy coin. I to jest giga przykre. Zobaczmy sobie w banki w takim razie, widzowie. Zobaczmy sobie w banki. Tutaj mamy jakichś ludzi w znajomych, to może sobie to, nie wiem, opuścimy. I tak szczerze to ja po prostu mam takie wow teraz, nie? Że jakby oni totalnie, widzowie, totalnie nic się nie zmieniło, nie? Totalnie nic. Dodali tylko i wyłącznie. Ja wam pokażę zaraz, co dodali, bo wy pewnie nawet nie wiecie, co zostało dodane. I ja zaraz z wami o tym pogadam, bo tutaj, no nie, no widzę, że nawet banki widzów są jakieś przestarzałe pety. Prawdopodobnie ci widzowie już nawet nie grają. Prawdopodobnie oni już nawet zapomnieli o istnieniu tej gry i ja szczerze się nie dziwię. W ogóle, widzowie, ja pamiętam, że miałem zamawiać te jajka z Pet Simulatora, co nie? I jakby, no miałem to zrobić, rzeczywiście zapomniałem, mogę to zrobić jeszcze. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie, żebym zamówił te specjalne jajka z petami, które przychodzą, wiecie, tak fizycznie. Jeśli będzie dużo komentarzy, to je zamówię, bo tak szczerze zapomniałem to zrobić. No ale co, generalnie jak widzę to, to się okazuje, że nawet gracze już totalnie mają wywalone w tą grę i nawet w tych bankach nie ma hardkorowych petów, nie ma totalnie nic nowego. Tutaj jedynie ktoś ma jakieś e, tysiąc e, damage'a i tak dalej. Ludzie po prostu, ludzie po prostu squitowali z tej gry. Co robi Preston, zapytacie, widzowie? Co? Co zostało dodane? Bo dużo rzeczy zostało dodanych do tej gry. I wy się zdziwicie, jak wam teraz powiem, ale naprawdę bardzo dużo rzeczy zostało dodanych do tej gry, e, aczkolwiek no generalnie są one ukryte. I są one ukryte pod przykrywką, że tak powiem, tutaj tego wszystkiego. Tych petów w szczególności, które jakby tutaj widzicie. Więc dobrze, widzowie, co w takim razie Preston postanowił dodać do tej gry podczas tego, jak, no wiecie, nie wychodziły zupełnie aktualizacje do tego trybu. Otóż, widzowie, postanowił dodać nowe huge pety, które są maskotkami. No bo wiecie, na początku mieliśmy takiego Cat Plusha, co nie? I wszyscy się jarali, bo wtedy gra miała hype, była niesamowicie napompowana i dosłownie wszyscy się cieszyli. Później mieliśmy na przykład, widzowie, mieliśmy na przykład takiego Dragona, huge Dragona, widzowie, i to naprawdę, kurde, to już było w momencie, kiedy, kiedy było źle. Pamiętam, że te huge Dragony przychodziły w momencie, kiedy było źle. Mieliśmy też huge Doga, którego swoją drogą dostałem też od Wojana, bo w sumie w prezencie kiedyś właśnie od Wojana dostałem właśnie takiego pluszaczka. No i właśnie bardzo mi było miło. No i teraz, widzowie, została dodana kaczka i corgi plush, czyli po prostu kolejny pies, tylko że tutaj z języczkiem, który się da unosić i opadać, i z ogonkiem takim, trochę innym. I w sumie te pluszaki wyglądają lepiej. Ale co z tego, skoro jakby nic poza tym. Co najlepsze, nadchodzi ekskluzywny Legacy Cat Plush. I to wygląda, widzowie, jak totalne gówno. Błagam, widzowie, Napiszcie w komentarzu, jak oceniacie tą, tego, tego pluszaka. Jakby ja patrzę na niego i to wygląda jak zmutowany królik z kotem i z jakimś, nie wiem, innym zwierzęciem po przejściach. A to jest kot, gdzie koty wyglądają tak. To nie wiem, mam pojęcia, co to jest. Co jest najlepsze, to widzowie nadejdzie. I to jest następna rzecz, która została zapowiedziana, więc <sighs> zamiast aktualizacji to gość wypuszcza kolejne pluszaki. Co najlepsze, widzowie, powychodziło jeszcze więcej produktów, które są do kupienia. Mieliśmy na początku te jajka i mieliśmy te pluszaki, no a teraz mamy na przykład coś takiego. I tutaj, widzowie, jak widzicie, mamy huge cata, tu jakieś mamy chyba nawet naklejki, generalnie te małe pety, które są z jajek, tutaj mini pluszaki, tutaj jak widzicie mieliśmy już to wcześniej, ale teraz nawet zrobili wydania takich dużych, że tak powiem, pakietów, tak jak tutaj. Więc generalnie, widzowie, przez ostatnie trzy miesiące jedyne co się działo to nic. Dodali event dwa razy expa, znaczy dwa razy coiny i tak na dobrą sprawę dodali więcej rzeczy do kupienia z tego merchu. Więc dużo lajków, dużo komentarzy, ja to kupię, widzowie, aczkolwiek jestem totalnie załamany tym, co się z tą grą dzieje, naprawdę. Serio, jakby giga przykro mi się na to patrzy, bo chyba dobrze pamiętamy wszyscy te wspaniałe czasy, kiedy zaczynaliśmy grać, kiedy byliśmy nahypowani, kiedy robiliśmy pierwsze openingi i naprawdę było niesamowicie. I wiecie, były te emocje, gdy dostawaliśmy tego peta, były emocje, kiedy wypadał nam pierwszy mythical, były emocje, gdy naprawdę robiliśmy wiele innych rzeczy, gdy tradowaliśmy, robiliśmy zakłady z Puzonem, z wieloma innymi youtuberami, gdy nawet graliśmy w chowanego w Pet Simulatorze i robiliśmy naprawdę masę rzeczy. No a teraz, widzowie, no cóż, mamy co mamy. Na tym sklepie swoją drogą też możecie kupić inne rzeczy merchowane jakby trybami z Robloxa, albo nawet zabawki z Poppy Playtime, więc generalnie Preston po prostu woli bawić się w zabawki i zarabiać na zabawkach, niż po prostu tworzyć fajny tryb, który byśmy sobie fajnie grali. Więc no cóż, widzowie, to tyle. Wbijajcie w jakieś inne odcinki, które znajdują się tutaj. Do widzenia i napiszcie w komentarzu smutek, a ja będę przypinał serduszka i będę wiedział, że oglądaliście do tego momentu. Pa, pa, widzowie. Żegnam się z wami, hej. Jestem totalnie zażenowany, nie?
Stop. Dosłownie chwilę po nagraniu tego odcinka na Twitterze Big Games pojawiła się informacja o nadchodzącym evencie halloweenowym w Pet Simulator X. Pojawi się oczywiście z tego odcinek. Zostawcie lajka oraz suba, jeśli jesteście ciekawi mojej reakcji, bo ja sam jestem ciekawy, co tam tak naprawdę dodadzą X D.